To jest wspaniały kolejny przykład na to, że gena nie wydłubiesz. Ulubione zajęcie naszej córki to są naklejki aktualnie. Ona je generalnie, o, widzicie, odkleja i sobie <laughs> odkłada na bok. O, proszę. A potem nie wiem, co z nimi robi. Wiecie, ja potem je zbieram, one są w różnych miejscach w domu rozrzucone, ale dziecko ma zajęcie. Ja jej zdjęłam, wiecie, to, co było tutaj pomiędzy tymi naklejkami, więc łatwiej jej samej jest to odklejać. Może teraz akurat nie jest dobry przykład, no ale widzicie, to wszystko odkleiła sama, ja jej nic nie pomagałam. Dzisiaj jest dzień robienia paznokci, tym razem czerwień wjechała. Nie jestem tak do końca zadowolona, jakieś takie kluskowate mi trochę wyszły, ale przynajmniej są pomalowane pod skórki, bo <laughs> sobie kupiłam cienkie pędzelki. Tak więc, no, niech będzie. Generalnie to jest Girl on Fire, to jest moja ulubiona czerwień z Semilaka i już prawie mi się kończy, więc pewnie będę musiała za jakiś czas zamówić nową. Mega ją Wam polecam. No i jeden sobie taki brokatowy zrobiłam. No i miałam Wam pokazać książki. W ogóle super jest ten karton, powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam, mega fajny pomysł. I tu jest jeszcze koperta z G L S-u, ponieważ w tej kopercie przyszedł dodatek do tej książki. Mówiłam Wam, że chcę ją sobie kupić i zamówiłam ją w przedsprzedaży. No i ona była wysłana tam chyba trzydziestego września, z tego co mi się wydaje. Tak więc mam drugą część ciotki, daj ta spokój. No i do ciotki, w ogóle swoją drogą, wydawało mi się, że jak zamawiam w przedsprzedaży, to że książka będzie podpisana, ale chyba się myliłam i chyba tylko ym, ten zaułek ciotkowej mądrości tutaj ma być, tak? Tak. Ciotkowy zaułek mądrości. O, dokładnie. On jest chyba podpisany. On jest bardzo możliwe, że to jest... Tak, to chyba nie jest nadrukowane. Nie wiem, zresztą nieważne. E, w każdym razie, no, <laughs> powiem wam, jest to e, e, dosyć ciekawe, <laughs> jak to wygląda tutaj. E, stylizacje są, jest przepis, proszę bardzo, znajdź dziesięć różnic. No, śmieszna sprawa, tak więc to na pewno będę chciała niedługo przy, przeczytać. No i tutaj sobie zamówiłam, słuchajcie, no hitowe te książki, ale wiecie, że ja raczej lżejszą tę literaturę czytam niż cięższą. Tak więc zamówiłam sobie dwie książki Pauliny Świst. Jezu, jak ja dawno nie czytałam niczego od niej. Jestem ciekawa, czy teraz będę zażenowana, czy nie, bo jak sobie przypomnę treści tych pozostałych książek, które czytałam, no to yy, nie wiem. Dużo się we mnie zmieniło od tego czasu, mam wrażenie, bo ostatnią jej książkę chyba czytałam z pięć lat temu. E, tak więc mam dwie książki Pauliny Świst, one są chyba z tej samej serii, jeżeli ja dobrze kojarzę. E, wzięłam też nową książkę e, Katarzyny Michalak i ona już jest, słuchajcie, z autografem.
Tak. No i tutaj um, będą kolejne części. Ja wzięłam właśnie tą pierwszą, zobaczę, jeżeli mi się spodoba, to sobie zamówię e, kolejne. Ta druga już jest na sto procent, chyba trzeciej jeszcze nie ma, ale że tak powiem, tego nie jestem pewna. E, I coś, co jest zupełnie nie do mojej grupy wiekowej, bo to już nawet po okładce widać, że to jest takie totalnie tak zwane young, young adult, czyli książka dla y, nastolatków, y, takich ludzi może po dwudziestce. Ale też mam ochotę przeczytać, przeczytać coś takiego, bo <laughs> mega dawno takich rzeczy nie czytałam. Tak więc to trafia na moją kupkę wstydu koło łóżka. No i będę Wam na bieżąco relacjonować e, moje poczynania z tymi książkami. No a teraz czytam to. Przeczytałam jedną czwartą zaledwie. Opowiadałam Wam o tej książce w poprzednim vlogu, że na razie mnie nie porwała, no ale nie pokazywałam Wam jej, także ona nie jest zbyt długa, ona ma trzysta stron i też już bardzo długo u mnie leży. Ja ją dostałam od wydawnictwa Wielka Litera, no spory cza- czas temu, ja nie wiem, kiedy ona była wydana, no ale wtedy, wtedy właśnie podejrzewam, że ją dostałam. Musiałabym poszukać, gdzie tu jest rok wydania, ale coś znaleźć nie mogę, albo jestem e, ślepa. Tu adres jest dwa tysiące trzeci. Nie, to nie jest możliwe, że ja ją dostała w dwa tysiące trzecim roku. No chyba, że ja ją sama kupiłam jednak. No nieistotne, w każdym razie to jest książka, którą czytam teraz.
Witajcie w ten wspaniały piąteczek. E, ja jestem chora. Generalnie już wczoraj się tak czułam taksę, ale dzisiaj w nocy to już była po prostu... Tak więc obudziłam się z wielkim glutem. E, no ale jakoś trzeba się ogarnąć. Błażej pojechał na to swoje szkolenie do pracy, ale będzie wracał na obiad, tak więc plan jest taki, że syn do przedszkola, potem wracam z córką, położę ją na drzemkę, pewnie nie od razu, bo oni dzisiaj później wstali, no bo normalnie to jest wolny dzień Błażeja, także nie wstawaliśmy jak zwykle o godzinie szóstej czy o piątej trzydzieści, tylko wstaliśmy o siódmej. Nie wiem w sumie, o której oni de facto wstali, bo to też czasami tak jest, że... Zdrówko! Czasami tak jest, że po prostu wstaną, jeszcze ich trochę y, uda się przetrzymać w tym łóżku, ale nie wiem, jak to, jak to dzisiaj wyglądało, bo ja po prostu byłam zwłoki, obudziłam się z zatkanym nosem totalnie. Tak więc y, no, jestem wielkim chodzącym glutem. Y, poprzednim razem tak mi się wydawało, że mnie coś brało, tak mnie przytkało na, na jedną chwilę jednego wieczoru, ale potem już było ok. A teraz to już jestem tak naprawdę zaglucona tak konkretnie, tak więc y, sezon chorobowy w pełni, mam tylko nadzieję, że to jest coś, co nasze dzieci już przeszły i że y, za dwa dni nie okaże się, że któreś z nich jest chore.
Odpukać w niemalowane. Nie jestem przesądna, ale jeśli chodzi o choroby dzieci, to zrobię wszystko. Jeden z bardzo rzadkich momentów, kiedy regał dzieci wygląda w taki sposób. I jak widzicie, tutaj jeszcze brakuje książek. To nie są w ogóle wszystkie książki. Halo, stuku puku, proszę przestać robić. To nie jest, to nie są wszystkie książki, które oni mają. Oczywiście jeszcze jest cała masa książek na górze, które są pochowane, bo po prostu nie zmieściłyby się nam na tym regale. No ale tak, tak to teraz <laughs> wygląda. Przynajmniej jest troszeczkę porządku w tym całym nieładzie. Wczoraj udało mi się delikatnie posprzątać, jak się jeszcze trochę lepiej czułam. Wczoraj zrobiłam e, taki keto chlebek. <laughs> On jest z twarogu, płatków owsianych, właśnie tutaj są też pestki dyni, siemię lniane i trzy jajka. O, tak mniej więcej, <laughs> jeśli chodzi o składniki. Super jest, jeżeli chodzi o właśnie, wiecie, jak nie chcecie jeść rzeczy z mąką, to myślę, że jest rewelacja i nawet powiem wam, że nie najgorzej smakuje. W ogóle jakby jest fajny, wilgotny w środku, chociaż teraz może już mniej, bardziej wczoraj był wilgotny, ale do kanapek jest naprawdę rewelacja. I myślę, że teraz jak będziemy kupować od czasu do czasu e, biały ser w polskim sklepie, to będę właśnie robiła ten chlebek, bo robi się go też bardzo, bardzo szybko. W końcu udało mi się tą paczkę otworzyć. No, miałam ją otworzyć w czwartek, jest sobota. <laughs> Lepiej późno niż wcale, ale naprawdę nie czuję się najlepiej, jestem mocno zatkana. No i na zasadzie paradoksu postanowiłam sobie otworzyć paczkę z zapachami. Jest sześć różnych zapachów. One są w większości takie typowo adidasowe, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Jeśli kiedykolwiek mieliście coś z Adidasa, to oni mają dosyć tak specyficzne dla siebie te zapachy. One są wszystkie bardzo takie neutralne, bardzo ładne. Ja je lubię, na pewno kogoś obdaruję i też część sama wykorzystam. Ja i mój nieład na głowie zapraszamy na y, szybki haul z Lidla. Z takich rzeczy halloweenowych. Wzięliśmy taką dekorację, takiego duszka. On ma dźwięki wydawać. E, początkowo myślałam, że to będzie dobre na em, zamiast dzwonka, ale tu teraz przeczytałam, że to jest tylko do użytku wewnętrznego, także nic z tego, ale już pora na to, żeby ogarnąć halloweenowe dekoracje. My ich nie mamy jakoś bardzo dużo, ale tak delikatnie, wiecie. Proszę Błażeja dzisiaj albo jutro, żeby zniósł te rzeczy, bo już Halloween tak na dobrą sprawę bardzo niedługo. Dzisiaj jest dziewiętnasty, no to za około dwóch tygodni. Gwieździe wzięłam gumeczkę. <laughs> Urocza. I z rzeczy nie halloweenowych wzięliśmy kurteczkę.
Dla naszej córki, dlatego że ona ma jedną kurtkę taką trochę grubsiejszą i w sumie mówię, żałuję, że nie było większego rozmiaru, bo wzięłam jej osiemdziesiątkę, czyli to, co nosi teraz, no ale nie było. Musimy przejrzeć jeszcze, yy, bo mi się wydaje, że te wszystkie kurtki, które ja mam dla niej, są takie już duże, raczej na dwa lata. Um, więc ta nam się przyda na teraz, ma słodki kapturek z uszkami i ona kosztowała sześć albo siedem euro, coś w ten deseń. Tak ją może będzie lepiej widać, tak więc yy, trzy dosłownie zostały. Jedna w rozmiarze sześćdziesiąt osiem, ta jedna i chyba jeszcze mniejsza. Także no żałuję, że nie było osiemdziesiąt sześć, no ale trudno. Dla naszego syna na zaś, bo to akurat nam się najlepiej sprawdza, jeżeli chodzi o, o niego, że te, e, szczególnie w przypadku piżam, że dobrze, że <laughs> mamy je kupione e, w zapasie, to wtedy jak nagle się okazuje, że on już nam z czegoś wyrasta, tak jak było teraz całkowicie niedawno, to mamy tych piżam całkiem sporo, a on jednak jeszcze piżam potrzebuje dużo, no bo wiecie, on jest odpieluchowany, ale generalnie wypadki jeszcze się zdarzają w przypadku takich dzieci. Dwie piżamki z Psiego Patrolu, ale to już są duże rozmiary, to jest sześć osiem, czyli tak na sprawę ten następny, no bo on teraz ma rozmiar pięć sześć, tak więc ten następny rozmiar to będą już właśnie te piżamki i były jeszcze bluzy. On ma bluzę z tej serii, ponieważ moi rodzice mu w Polsce kupili bluzę z tej serii w rozmiarze, który aktualnie nosi, natomiast znaleźliśmy jeszcze taką, on ma w ogóle spodnie, wydaje mi się, do tej bluzy. Takie ciemne właśnie też kupione. Ale będzie miał bluzę w następnym rozmiarze. No i to tyle. Wzięłam sobie jeszcze te kleszczyki i tu jest jeszcze pasta do zębów. I tyle z ekscytujących zakupów z Lidla. Reszta to wszystko takie rzeczy właśnie, wiecie, jeszcze dokupiłam trochę cuksów na Halloween. Te, y, wzięliśmy y, te, te granulki y, z Lenora, które wzmagają zapach. No w sumie nic ciekawego już, no.
Fascynujące. Codziennie wiedza. Tysiąc tygodniowo. Jestem Wrocław. Najważniejsze. Osiągnęłaś. Musisz przekonać. Będzie Się oczywiście.
Mogłoby się wydawać, że mamy taką super pogodę, ale nie wiem, czy jesteście w stanie zauważyć na tym nagraniu, jak latają liście dookoła. No po drzewie widać i też po trawie widać, jaki jest wiatr. Tak więc sezon sztormowy przyszedł chyba troszeczkę wcześniej, o tej porze. Normalnie jakoś tak bardziej w styczniu mieliśmy takie historie, a tu proszę, październik i już. Wyglądam i czuję się jak siedem nieszczęść. Dopadło mnie jakaś straszna infekcja. Generalnie nie będę wam opisywać ze szczegółami, ale masakra. I nie wiemy do końca, czy to jest coś, co my jakby rykoszetem u nas się to tak rozwinęło po ostatniej chorobie dzieci, czy to jest coś nowego, oby nie, bo nie chciałabym, żeby dzieciaki to z- z- złapały, bo jest to strasznie upierdliwe. Przez to nie było w ogóle podcastu w tym tygodniu, ale wymyśliliśmy, że ponieważ i tak jutro musimy jechać do miasta, to przy tej okazji nagramy taki odcinek specjalny na środę, tak więc tego vloga zobaczycie już jutro w poniedziałek. Normalnie vlogi publikujemy we wtorki i w piątki, ale tym razem wyjątkowo, jako że dzisiaj nie było podcastu, no to jutro będzie vlog, a w środę zrobimy inny film. Mam nadzieję, że wyjdzie mi to, co sobie zaplanowałam, że uda się to nagrać. Trzymajcie za to kciuki, bo robiłam to kiedyś, dawno temu, jak przeprowadziłam się tutaj do Irlandii i spróbujemy to zrobić dzisiaj. Co z tego będzie? Już w kolejnym odcinku się o tym przekonacie.